Cześć, witam ponownie w grze Far Cry 3. Ostatnio skończyliśmy sobie tutaj, gdzie pokonaliśmy Hoyta i dotarliśmy, uciekliśmy helikopterem, po prostu znaleźliśmy brata od Jasona. On pilotował ten helikopter i nawet nie miał licencji na helikopter, tylko na samolot, ale tak mu kazał lecieć i cudem przeżyliśmy. No i teraz dotarliśmy tutaj, żeby odnaleźć wszystkich ocalałych. Już jego chata się cała pali. Kiedy tak naprawdę wszystko tu się zaczęło i nam pomógł.
Jason.
Where are they? Where are my friends?
I couldn't halt the jungle warriors. I'm sorry. They carried your friends to the temple.
I don't understand. I need to get to the temple.
Wszystkich zabrali do świątyni.
Riley, we have to go, now! Stay close, Riley.
Czyżby to już był koniec? Być może już na to wygląda, bo dokładnie nie pamiętam tego, jak było już przy końcówce. Jeszcze tak się rozglądam, bo tu miałem jeszcze gdzieś zadanie poboczne, a nie chciałbym tego ominąć. Być może to jest teraz nieaktywne, nie wiem.
Jeśli się pojawi później, bo tak może będzie, to wam też to pokażę. To było gdzieś tutaj, nie wiem, no już nie, teraz nie będę tego tak szukał. Ale widzę, że nie ma. Dobra, no to rzeczywiście zróbmy to wszystko teraz tutaj. Wejdźmy do środka.
Where the hell is everyone?
Pewnie wyspa się pojawi, wszystko będzie odblokowane znowu. To wam jeszcze pokażę to.
Citra, what have you done with my friends?
I'm glad you returned victorious.
Hey! Where are you taking him?
I'm helping you. Look at you. Big, strong, powerful. Why would you want to go back to what you were? Now, you are perfect. It is my fault. I let you live with all these burdens. The path purified you, but the cleansing is not complete.
What do you mean?
I love you, Jason. But you do not let me give you all my love. I know how hard this must be. It hurts me to watch you in pain.
Citra.
I only want to help you. To love you for who you are. To worship the man you have become. It will all be over soon. I will lead you onto the dais, and you will be free of your past. And then, I'll be yours.
Jason będzie musiał wybierać chyba. Każe mu zabić swoich przyjaciół i brata.
Citra.
Walk the path of the warrior. Only the strongest survive.
With the Rakyat, you are powerful, like those who came before you.
Knives take people away, they don't bring them back.
Lisa?
Rough warrior you are! I bet you shot Vass in the back!
Powerful warrior, you deserve the final Tatau. They will all fall at your feet.
You're carrying all these weapons, and you have all these weird tattoos. You think you're a warrior because you collected those tattoos on your arm? I'm deleting them, Jason!
I am yours. We all are. This is your
You are living in a fantasy world. I'm going to erase all of it!
Complete the path, or all your progress, your tatau, everything you have done on this island will be erased. You are ready, warrior. Here is your blade.
No, Jason, please, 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 Jason, no, no, please.
No właśnie i o tym, co mówiłem. Możemy uratować albo zabić. No i jeśli chodzi o Jasona, no to pewnie, że uratuje swoich przyjaciół.
Jason, why must you leave? You will stop being a warrior, a hero. Your friends, they will move on. Have kids and boring lives. Stay here. The jungle will always be there for you. You will always be king. With them gone, you never have to leave.
This violence is over. I'm done. No more blood.
Jason, look at me. Stay with me. You don't need any of them. You are powerful on your own. Jason, I love you.
Jason! What is wrong with you? She tried to save me. She saved all of us. And you reject her love? Ah!
I love you. Don't leave me.
I'm sorry.
Citra. Citra, please. Do not leave me, please. Citra, I am sorry. Citra, please don't leave me.
I've killed so many people, I've lost count. I can't come back from this. I'm a monster. I can feel the anger inside me. But I am still somewhere inside me more than that. Better than that.
Kurde, i mamy koniec. Aż nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę grało się bardzo przyjemnie. I ta odsłona odświeżona już na PlayStation 5, gdzie możemy sobie zagrać. Naprawdę widać tą różnicę. Jak macie możliwość, to sobie możecie ograć, bardzo polecam. A odnośnie tam jeszcze tych zadań, to już wam pokażę, bo tam jeszcze wszystko myśmy nie wykonali. Tam były chyba dwa zadanka jeszcze poboczne. No i jak to Jason uratował swoich przyjaciół. Gdyby była taka możliwość, żeby się jeszcze wrócić, nie wiem, to bym wam pokazał te drugie zakończenie. Wtedy musiałbym zabić tych przyjaciół swoich. Bo w sumie szczerze mówiąc sam nie widziałem nigdy, nie wiem, może gdzieś jest na YouTubie właśnie tego drugiego zakończenia. Bo każdy <laughs> rzecz jasna wybiera, że ratuje swoich przyjaciół.
Ci, co oglądali ze mną do końca, to wam wszystkim dziękuję i pojedynczo z osobna. Dobrze się bawiłem przy tym tytule i myślę, że to będzie długi, długi tytuł, <laughs> długi czas, którym będę się dobrze jeszcze wspominał tą grę. Patrząc na tą grę, która zajmuje dużo mniej niż Far Cry 6, to i tak było dużo grania. Gdybym miał więcej czasu, no to by ta gra była już szybciej skończona, no ale są inne obowiązki jeszcze i nie zawsze mogę to pogodzić z graniem. Czasami, często nawet jest mój syn <laughs> kiedy ja nagrywam, ale jest na tyle grzeczny, że nie przeszkadza mi. Tam czasami może gdzieś słyszycie w tle jakiś tam odgłos, czy jakaś zabawka spadnie, czy coś, czy się odezwie. No ale on ma w sumie 5 lat, no to nie ma co się dziwić. Dobra, to dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że się widzimy jeszcze w kolejnych dobrych seriach na moim kanale. A ci, co oglądają do końca, no to mogę powiedzieć, że to będzie chyba Uncharted teraz. To już leży od dłuższego czasu i nie mam nigdy tego zrobić. A w międzyczasie jeszcze, być może później, mam jeszcze The Phantom Pain, Metal Gear Solid 5. Oczywiście gra jest po angielsku, ale będę całą wam pokazywał wszystkie zadania, co trzeba wykonać. Też mam to w planach, w takich dalszych trochę. Zobaczę, jak się będę wyrabiał. Wszystko czas pokaże. Jeszcze do końca roku mamy dużo czasu, więc fajne tytuły. I tam widziałem jeszcze, że ktoś mi proponował Gothic, Noc Kruka. Też wezmę to pod uwagę, bo fajny klasyk. Dobra, jeśli ci się podobało to wszystko, tę całą serię, ogólnie tak patrząc, to fajnie będzie, jak zostawisz mi łapkę w górę. To daje dużo motywacji do kolejnych produkcji, żeby wam wszystko pokazywać. Do usłyszenia i miłego dnia. Hej!